An accent that makes you melt. Cały czas słyszę, że wszyscy chcieliby mieć taki akcent. No i co ja zrobiłam, że go mam? I co można zrobić, żeby mówić po angielsku jak ty? Wiecie, nawet w urzędzie skarbowym to słyszałam. W Uberze nawet nie wspomnę. Everybody wants to know how I do it, so here we go. My story. The whole truth. Our story starts on a grim Thursday morning in nineteen ninety-six when my mama gave birth to me. Moja mama jeszcze wtedy o tym nie wiedziała, ale tamtego dnia dała życie grammar mamie. Potem długo, długo nic, chodziłam sobie do przedszkola i w przedszkolu, uwaga, uwaga, nie uczyłam się angielskiego. Moi rodzice budowali dom i mama uznała, że to jest strata pieniędzy. Moją młodszą siostrę natomiast już zapisała na angielski i podobno, ja tego nie pamiętam, znam to tylko z opowieści, cały czas chodziłam za nią i byłam taka, a to nie fair, że Magda ma jedną książkę więcej do angielskiego ode mnie. No tak, I think it's funny. <laughs> I tak naprawdę taki mój prawdziwy angielski zaczął się w pierwszej klasie. No i w pierwszej klasie angielski w szkole, normalny po prostu szkolny angielski, trzy godziny w tygodniu oraz angielski dodatkowy, na którym robiliśmy mój ukochany podręcznik Welcome. To są dokładnie te książki, których ja w dwa tysiące trzecim używałam. I ja chyba już wtedy wiedziałam, że angielski to jest to, bo tych książek nigdy nie wyrzuciłam, ja je zawsze ze sobą miałam. Nie wiem jak, ale ja naprawdę chyba czułam, że this is my place in the world, you know what I mean? E, moje nauczycielki, e, które miałam w tej pierwszej e, klasie, obie były Polkami oczywiście i to była szkoła publiczna, na przedmieściu, normalna. A ten dodatkowy angielski to nie był żaden elitarny angielski. Moja mama chyba płaciła jedenaście złotych za, za godzinę zajęć. I prawie cała klasa chodziła na ten dodatkowy angielski, tak? Więc to był taki dodatkowy angielski, ale, ale żaden ekskluzywny, żaden native speaker, zwykła polska lektorka. Bardzo dobra, ale zwykła polska lektorka. Prawie dwadzieścia osób na lekcji. So, no, takie zwykłe lekcje, po prostu. Pamiętam pierwsze takie moje zetknięcie z tym, jak ten w ogóle angielski akcent powinien brzmieć. To ta nasza dodatkowa lektorka od tego dodatkowego angielskiego, Agata miała na imię i była bardzo podobna do mnie. Her name was Agata, just like me. I ona nosiła dużo różu na policzkach, just like me. I pamiętam, że ona wtedy, kiedy ktoś powiedział coś dobrze, to mówiła super. I to był pierwszy taki moment w moim życiu, kiedy sobie pomyślałam, ha, ona nie wymawia super, tylko mówi super. Mm, interesting. Dziwny ten akcent. Potem ta sama lektorka tłumaczyła nam, że na przykład się mówi po angielsku carrot, a nie carrot. Także wiecie, ja do siódmego roku życia tych rzeczy nie wiedziałam, więc to wcale nie jest tak, że miałam jakiś nie wiadomo jaki background. Dopiero w pierwszej klasie się, w pierwszej, drugiej, trzeciej klasie się tych rzeczy dowiadywałam, jak każde inne zwykłe dziecko. Pierwsze wspomnienie, jak ja mówię po angielsku, to pamiętam, jak wracałyśmy z mamą od dentysty i ćwiczyłam e, rymowankę, którą nam pani zadała, tak? I mówiłam na głos one little Indian, two little Indian, three little Indian boys, four little Indian, five little Indian, six little Indian more. No i to była rymowanka, którą <laughs> mieliśmy zadane do szkoły.
Uh, oczywiście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym taka rymowanka by nie przeszła, nikt by już nie śpiewał wesołej piosenki o wesołych Indianinach, którzy biegają dookoła tipi, ale to był rok dwa tysiące trzeci i takiej rymowanki się uczyliśmy. No i pamiętam dokładnie właśnie, jak jechałyśmy z mamą samochodem i wracałyśmy od dentysty i ja jechałam do szkoły zaliczyć tą rymowankę z tych właśnie Indianów, Indianinów, whatever. These are the beginnings of my English accent. Oczywiście wtedy z takim chyba zwykłym akcentem mówiłam, niemniej jednak mówiłam. Nie da się zaprzeczyć, że była to jakaś forma mówienia. Potem długo, długo nic, po prostu, wiecie, praca z podręcznikiem, just like any other kid. Wiadomo, Boże Narodzenie zdawaliśmy piosenkę Rudolph the Red-Nosed Reindeer had a very shiny nose. No i trochę tego angielskiego trzeba się było, trzeba było wypowiadać na głos, żeby te wszystkie rymowanki pozaliczać, ale krótko mówiąc, zwykła, standardowa praca z podręcznikiem aż do szóstej klasy, czyli rok dwa tysiące ósmy, kiedy na Mikołajki dostałam, uwaga, uwaga, Mamma Mia, which quickly became my favorite film and my huge, huge, huge obsession. Kiedy dostałam Mamma Mia na Mikołajki, tak, czyli Christmas time, zabrałam ją do pokoju i na moim komputerze wałkowałam ten film na okrągło. Ja co roku w Boże Narodzenie robię gigantyczne porządki, które nigdy nie są skończone i tak sprzątam, sprzątam, sprzątam i wiecznie mam bałagan. No i włączyłam sobie do tych porządków właśnie Mamma Mia i oglądałam to na okrągło. Obejrzałam ten film w Boże Narodzenie dwa tysiące ósmy, nie żartuję, ze sto razy, tak, w tej przerwie świątecznej, grudzień, styczeń dwa tysiące ósmy, jak nic, sto razy, I swear, pięć razy dziennie, naprawdę. Po prostu ten film leciał na okrągło, a ja na okrągło sprzątałam. I ja ten film nauczyłam się go na pamięć do tego stopnia, że wiadomo, jak on się zaczyna, to tam jest ta muzyczka Universal, pam, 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 a potem leci zwiastun. I tam leci zwiastun tego filmu Wild Child. Uwielbiam Wild Child również. I ja, ten film mi się wbił na, do takiego stopnia w głowie, że ja do tej pory, kiedy słyszę tą muzyczkę Universal, to mam taki trigger, że mi się wydaje, że zaraz po muzyczce Universal będzie właśnie zwiastun Wild Child. I mam już w głowie Poppy Moore had it all. Malibu Moment, who are we? Tak? I umiem cały ten zwiastun. That is the final straw. You are going to England. I umiem cały ten zwiastun powiedzieć na pamięć, a również umiem cały ten film powiedzieć na pamięć. Uh, so when are the lovebirds flying the nest? Oh God, who knows? Sometimes I think they never leave. Rozumiecie? Cały ten film znam na pamięć. Oczywiście z piosenkami włącznie. E, nie pamiętam, szczerze mówiąc, czy robiłam to wtedy z myślą o tym, że nauczę się angielskiego, czy po prostu robiłam to dla, dla funu, but this is what I did. Nonetheless. Tak, znam ten film na pamięć, znam zwiastun Wild Child na pamięć, później nauczyłam się również całego Wild Child na pamięć i teraz tymi dialogami po prostu mogę rzucać. I'll have a glass of that. Yeah, I'll have a bucket. So Mamma Mia is a part of my secret.
Maybe that seems funny to you, I don't know. But this is what happened. Mamma mia, thank you, you'll be in my heart forever. Tak, to jest. So that was part one, dzieciństwo, szkoła podstawowa, czas na part two. W gimnazjum do mojej nauczycielki, z którą realizowaliśmy podstawę programową w podstawówce, zapisałam się na prywatne lekcje i to był pierwszy raz, jak miałam prywatne lekcje. Przy czym te lekcje wcale nie były nastawione jakoś bardzo na mówienie. Trochę pisaliśmy, trochę mówiliśmy. Nauczycielka, do której chodziłam, jest nauczycielką z bardzo dobrą reputacją w tych moich rejonach, ale raczej zawsze uważało się ją za nauczycielkę od nauki słówek, gramatyki, niekoniecznie mówienia jako takiego, więc tego mówienia nie było jakoś masakrycznie dużo. Lubiłam te zajęcia, ale, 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 tu jest ta smutna część historii. Bo w szkole podstawowej ja w samochodzie z moją mamą one little Indian, two little Indians, potem Mamma Mia, mówiłam na głos bez jakiegokolwiek skrępowania, no inhibitions. I potem jak zaczęło się to gimnazjum i zaczęłam chodzić na te prywatne lekcje, w pierwszej gimnazjum jeszcze z kolegą swoją drogą, potem, potem już w zupełności prywatne, to okazało się, że moja nauczycielka tak mm, trochę krytykuje wtedy, kiedy robię różne błędy w wymowie, bo wiadomo, próbowałam tą wymowę mieć dobrą, bo wiedziałam, że z angielskiego jestem dobra, wygrałam przecież konkursy powiatowe i what not, i chciałam, żeby ten akcent również był taki, wiecie, szpanerski. Jak kiedyś wymawiałam, nie wiem, nazwę strony, powiedzmy ninety-six, whatever. I ta nauczycielka moja zwróciła uwagę, co? Co ty powiedziałaś? Powiedziałaś seks. E, nie, nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że powiedziałam six. Może ewentualnie za bardzo próbowałam to e, six wymówić, tak wiecie, z, z akcentem. Ale, ale ona wtedy tak mm, trochę mnie tym zawstydziła, you know? E, co ty powiedziałaś? Seks? Oh, nie tak się mówi. I to sprawiło, że gdzieś tam a, się trochę wycofałam i już nie miałam ochoty tak bardzo próbować i eksperymentować z tym akcentem i się wycofałam. Inną sytuację, może już nie tak wstydliwą, bo nie o seks chodziło, ale inną sytuacją było e, słowo neighbor, które gdzieś tam źle wypowiedziałam i ta moja nauczycielka, co ty powiedziałaś? Jak ty to wymawiasz? To nie tak się mówi. I gdzieś te sytuacje mnie tak trochę mm, no źle na mnie wpłynęły. Sprawiły, że nie miałam ochoty już eksperymentować i próbować, tylko gdzieś tam postawiłam na to, że, że będę mówić normalnie, z takim, z takim dobrym polskim akcentem. I actually think this is very sad, bo zaczęłam mówić z takim, tak wiecie, z takim akcentem Stepping Stones, Activity Book, Julie Ashworth and John Clark. Z takim akcentem poprawnym, ale nie takim, wiecie, nie takim angielskim, nie takim like I was born with it, bo po prostu nie chciałam być wyśmiana i nie chciałam znowu usłyszeć, co ty powiedziałaś? I przez wiele, wiele lat od tamtej pory mówiłam z takim mocnym, twardym akcentem.
Bo się bałam tego wyśmiania i tego judgment. Z perspektywy czasu myślę sobie, że no shame i nie trzeba się było tego akcentu wstydzić, ale wówczas jednak wstydziłam się, co tu na to poradzić. Fast forward to dwa tysiące jedenaście, trzecia klasa gimnazjum, kiedy dostałam znowu na Mikołajki koncert. Koncert Adele. Boże, co to jest za koncert? I to był taki moment, kiedy zaczęłam ją oglądać religiously i to była kolejna taka moja obsesja. Oglądałam go gdzieś tam na okrągło i próbowałam po tej Adele powtarzać. Ja na początku, jak pierwszy raz to oglądałam, to mimo tego, że angielski znałam wówczas bardzo dobrze, to naprawdę niewiele z tego, co ona mówiła, rozumiałam. Naprawdę, naprawdę niewiele rozumiałam. Adele, wchodząc na scenę, mówi coś takiego. Przysięgam, że ja słyszałam takie coś. Wallop a hole. Jak Boga kocham. Ja słyszę, że Adele mówi Wallop a hole. Dopiero po latach zdałam sobie sprawę z tego, że ona mówi Royal Albert Hall. Tylko tak bardzo szybko. Royal Albert Hall. Wiecie, coś w ten deseń. I, i to brzmi Wallop a Hole. I ja postanowiłam, też tak chcę. I za tą Adele powtarzałam po niej te wszystkie teksty. Royal Albert fucking Hall. How did I do? Dobrze? Lata później zobaczyłam Adele na żywo i byłam tym bardzo, bardzo, bardzo wzruszona. Zobaczyłam Adele na żywo, bo moja mama szalona kupiła mi bilety na Adele, which is a big thing considering that Adele does not do concerts anymore, so that was pretty cool. Ale mówiąc o moim akcencie, nie sposób jest też pominąć ważny bardzo etap w moim życiu, kiedy dostałam na Boże Narodzenie w dwa tysiące dziewiątym roku PlayStation. A razem z tym PlayStation był SingStar, czyli ta gra na karaoke, gdzie śpiewasz piosenki. No i ja wtedy cały dzień, codziennie, przez najbliższe dwa lata Amy Winehouse, Lily Allen, Florence, George Michael. Na okrągło ich piosenki śpiewałam. I słuchajcie, ja wtedy sobie lubiłam włączyć ten SingStar na maksa głośno, wszystkie głośniki. Mój tata uwielbia e, sprzęt audio, więc zawsze były u nas w domu bardzo silne głośniki, takie, że aż cały dom dudni. I lubiłam sobie włączyć te głośniki tak mega, mega, mega głośno i śpiewać. I wtedy, słuchajcie, jak włączyłam te głośniki głośno, to nie było słychać mojego głosu. I ja mogłam z tym mikrofonem eksperymentować sobie i, i, i śpiewać, nie bojąc się, że ktoś usłyszy i powie, <laughs> co ty powiedziałaś? To nie tak się śpiewa. I mogłam sobie po prostu próbować kombinować. Boże, co to był za czas w moim życiu. Riding through the city on my bike all day 'cause the filth took away my license. It doesn't get me down and I feel okay 'cause the sights that I'm seeing are priceless. Everything seems to look as it should, but I wonder what goes on behind doors. No, i śpiewałam te wszystkie Lily Allen, Amy Winehouse.
He tried to make me go to rehab, but I said no, no, no. Piosenkarki ze mnie nie ma, ale niewątpliwie to był moment, w którym ja eksperymentowałam z tym akcentem i się bardzo dużo nauczyłam, a przede wszystkim wyćwiczyłam sobie te moje usteczka. No i Lily Allen to jest słowo klucz, kiedy ja mówię o mojej nauce akcentu. Ja jestem psychofanką Lily Allen. I love her. E, to jest e, memoir Lily Allen, który w ogóle mam z dedykacją od Lily. See, I'm obsessed. I am absolutely obsessed with Lily Allen. I'm a die-hard fan. Znam wszystkie jej piosenki na, na pamięć i oprócz tych, które miałam na SingStarze, to wszystkich tak naprawdę nauczyłam się śpiewać. I Lily Allen była takim pierwszym głosem. To był pierwszy taki głos, który ja słyszałam, a tak się mówi w Londynie. I Lily Allen w jednym ze swoich teledysków, e, teledysk do tej piosenki zaczyna się tak, że ona wchodzi do, do sklepu z winylami i chce kupić jakiś tam album i mówi: Do you have something like a kinda rock, but kinda pop, but kinda groovy? Do you know what I mean? I wtedy sobie zdałam sprawę, aha, tak ludzie mówią po angielsku. Potem, oczywiście moja obsesja sprawiła, że oglądałam wszystkie wywiady z nią. Teraz, jeżdżąc samochodem, lubię sobie jej książkę włączyć w audiobooku, którą sobie też e, oczywiście kupiłam. E, lubię sobie włączyć książkę w audiobooku i powtarzać za nią i myśleć, że tak, teraz to mówię jak, mówię jak Lily. I myślę, że w moim angielskim, w tym moim akcencie słychać wpływy z Lily Allen zdecydowane. Posłuchajcie sobie, jak Lily mówi i porównajcie to z tym, jak ja mówię. Myślę, że wpływ Lily na mój sposób mówienia słychać. Lily ma taką jedną piosenkę, Knock 'Em Out, o tym, jak to dziewczyny idą do klubu i chłopaki tam próbują je wyrywać. I ona tą piosenkę zaczyna takimi słowami: So here's a story that could happen to anyone, literally anyone. You're going to a club and you're doing your own thing, and then this guy comes out of the gloom and he's like, "You're right, girl, can I take your digit? And like, you're like nasty, please leave me alone." I Lily Allen w tej piosence dużo mówi i ja gdzieś tam powtarzałam te, te teksty za nią. Go away now, let me go. Are you stupid or just a little slow? Gdzieś tam to powtarzanie za Lily um, było moim ćwiczeniem. Nie miałam tutaj nauczycielki, która by nadzorowała ten mój akcent, tylko po prostu byłam, myślałam sobie, chcę być jak Lily. I powtarzałam za tą Lily. W liceum był pierwszy raz, kiedy miałam lekcję z native speakerem, bo w szkole, ja chodziłam do szkoły publicznej, ale chodziłam do Kopernika, gdzie mieliśmy dodatkowe lekcje z native speakerem opłacane z budżetu Rady Rodziców. Rodzice płacili dwieście złotych miesięcznie, jak dobrze pamiętam, żeby te zajęcia się odbywały. Mieli, mieliśmy te zajęcia w grupach, po dwanaście, nie wiem, nie wiem czy dwanaście czy dwadzieścia osób, I don't know. I ja na te zajęcia nie dam powiedzieć złego słowa.
To, co sprawiło, że ja gdzieś tam ten angielski wyćwiczyłam, to nie była sama obecność native speakera jako taka, tylko to, że on kazał nam w grupach rozmawiać i prawie wszystkie te godziny, które ja przegadałam z native speakerem, to były tak naprawdę godziny przegadane z moją koleżanką z ławki Julką. Nie z nim, tylko z Julką. Do you know what I mean? Więc to mogła być rozmowa z Julką albo z kimkolwiek innym. To, że on był native speakerem, swoją drogą on był Amerykaninem, więc bardzo daleko mi do jego akcentu. To, że on był native speakerem, czy miało aż takie znaczenie? I don't think, really. My sobie rozmawiałyśmy gdzieś tam dwie, a nauczyciel tylko to nadzorował, więc, więc to była nasza własna robota, moja i Julki. Przez całe liceum to był, ja dalej żyłam tym wstydem, który gdzieś tam we, w gimnazjum we mnie zaczął rosnąć i dalej mówiłam tym takim mm, angielskim z mocnym, silnym polskim akcentem, tak? W ogóle nie próbowałam mieć tego akcentu szpanerskiego. Już wiecie czemu, bo się bałam wyśmiania. Boże, ale ja się boję, że się coś na, nie nagra. I ja się bałam mówić z takim, wiecie, szpanerskim akcentem. Bałam się, że zaraz ktoś przyjdzie i będzie taki uh, her accent sucks, she's ridiculous. I dlatego wolałam, unikając oczywiście wyśmiania, po prostu mówić z polskim akcentem, ale poprawnie gramatycznie. I wtedy odkryłam zapis fonetyczny. I zaczęłam, wiecie, te wyrazy, które są w słowniczkach na boku podręcznika, czytać zapisem fonetycznym. Zakrywać sobie nawet wyraz zapisany literami, tylko czytać sobie właśnie I P A. I jak czytałam to I P A, to nagle się okazało, że hmm, nieźle brzmi. I to było duże odkrycie, wielka przyjemność, wielka radość, ale dalej tą moją sztuczkę stosowałam tylko w zaciszu domu, nie dzieląc się tym moim polepszającym się angielskim z innymi. I tak do końca szkoły. I wybrałam się na anglistykę, na U W. I to był moment, w którym ja znalazłam się w nowym środowisku, bo ta moja klasa rozjechała się po świecie, ja zostałam w Warszawie i, i, i znalazłam się w nowym środowisku. I ja, znajdując się w nowym środowisku, uwaga, to jest mądre, i ja, znajdując się w nowym środowisku, pozwoliłam sobie mówić po angielsku inaczej. Do you know what I mean? I tak naprawdę od pierwszej godziny na anglistyce mówiłam już takim fajnym akcentem, bo on był gdzieś wypracowany latami, ale bałam się nim dzielić z ludźmi, aż w końcu, znajdując się w nowym środowisku, się nie bałam, no bo jakby nie miałam czego, wiecie, to byli nowi ludzie, jeszcze mnie nie znali, jeszcze nie mieli powodu, żeby mnie oceniać i po prostu uznałam, że what the hell i mówiłam tak, jak umiałam najlepiej, a umiałam już całkiem nieźle. I to jest moim zdaniem Przełom w tym wszystkim, bo wiecie, w uczeniu się akcentu może być coś z takiego małpowania, powtarzania po kimś. Moim zdaniem tego powtarzania, małpowania i udawania w, ak- w nauce akcentu jest bardzo dużo. I żeby mówić dobrze, się, się trzeba przede wszystkim od... I ja naprawdę mam poczucie, że jak, że jak znalazłam się w nowym środowisku, to sobie gdzieś tam pozwoliłam. Nikt jeszcze nie miał żadnych uprzedzeń. Nikt się ze mnie jeszcze nie śmiał, że haha, Agata, ta kujonica udaje, że szpanuje. Wymyślam. Odważyłam się mówić inaczej po angielsku, kiedy się znalazłam w nowym środowisku. I wtedy to był moment, kiedy zaczęłam chodzić na zajęcia z fonetyki. No i wiadomo, poznałam wszystkie te zasady prawidłowej wymowy. E, właśnie fonetyka, how now brown cow. E, nasza wykładowczyni z fonetyki praktycznej kazała wszystkim studentom nagrywać całą How Now Brown Cow na dyktafon. No i ja tak też to nagrałam. Czyli tego mówienia znowu było bardzo dużo. Tego ćwiczenia, takiego wiecie, fizycznego. Kilka lat już minęło od tamtych zajęć, ale te zasady fonetyki i fonologii ze mną pozostały. Możecie sami ocenić, co uważacie o tej mojej historii. Czy ja nauczyłam się akcentu, bo miałam słuch? Czy ja nauczyłam się akcentu, bo, bo native speaker? Czy ja nauczyłam się akcentu, bo chodziłam na indywidualne lekcje przez trzy lata? I don't know. Nie chcę tutaj prawić morałów, właśnie chciałam Wam tą historię opowiedzieć w takiej wersji raw, takiej nieedytowanej i nie overproduced, żebyście sami mogli ocenić, co sprawiło, że ja się nauczyłam. Powiem Wam tylko tyle, że ja teraz, mimo że dobra, wszyscy mi ciągle mówią, że super akcent i tak dalej, ja cały czas ten akcent ćwiczę. I każdego dnia kilka stron książki, zazwyczaj jest to ta książka, ja każdego dnia kilka stron książki czytam na głos. To jest robota, która nigdy nie jest skończona. I jeżeli ja chcę być w tym dobra, to wiem, że cały czas muszę ćwiczyć. I don't take it for granted. Do you know what I mean? I uważam gdzieś, mogę się tak pokusić, że niewiele jest szczęścia, takiego wiecie, takiego stroke of luck w tym, jak ja mówię po angielsku. Myślę, że to jest wypracowane i dlatego chciałabym powiedzieć, że każdy tak może. Oczywiście ja włożyłam w to miliony godzin pracy, ale czy jest to do zrobienia? Myślę, że tak. I think it's doable. I think it's, I think anyone could do this, you know what I mean? It's gonna take a lot of time, but I think anyone could do this. I think that good accent comes when preparation meets opportunity. I myślę, że w moim przypadku właśnie to było. Długo, długo, długo się przygotowywałam and something clicked. But I never stop working on it. I zawsze jest ze mną w mojej torebce jakaś książka, którą sobie na głos gdzieś tam powtarzam, żeby ten akcent ćwiczyć. No wiecie, tak jak się chodzi na siłownię całe życie, żeby mieć dobre ciało. Wyćwiczenie tego raz nie wystarczy. You have to keep doing it and you can't take anything for granted. No więc to jest moja historia. Oceńcie ją sami.
I wyciągnijcie z niej własne wnioski. That was me and my story. Thank you very much. Try to make me go to rehab, but I said no, no, no. Tak to wyglądało. Microphone drop.